Rocznica śmierci Zbigniewa Wodeckiego to dla wielu osób dobry czas, by przypomnieć sobie jego twórczość. Wybitny muzyk ma na koncie wiele znanych przebojów, między innymi Chałupy Welcometo, Lubię wracać tam, gdzie byłem, czy legendarną już Pszczółkę Maję. Nagłe odejście gwiazdora wstrząsnęło wieloma osobami. Zbigniew Wodecki urodził się szóstego maja tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku w Krakowie, a muzyka towarzyszyła mu od najmłodszych lat za sprawą taty, trębacza w Orkiestrze Symfonicznej Polskiego Radia i Telewizji. Skończył z wyróżnieniem szkołę muzyczną w klasie skrzypiec, a karierę rozpoczynał w legendarnej Piwnicy pod Baranami. Przez lata współpracował z największymi gwiazdami polskiej sceny muzycznej, zasłynął jako wybitny wokalista i multiinstrumentalista. Zmarł dwudziestego drugiego maja dwa tysiące siedemnastego roku w wyniku komplikacji po zabiegu wszczepienia bypassów. Został pochowany na cmentarzu Rakowickim w Krakowie w rodzinnym grobowcu, a w ostatniej drodze towarzyszyli mu nie tylko bliscy, ale również tłum fanów oraz przyjaciół i znajomych ze świata muzyki, filmu i show biznesu. Następny artykuł.